Witaj, nazywam się Marian Nocoń i jestem autorem książki Zatokowa dewiacja. To trzecia część trylogii o Wiktorze Mossie, byłym komandosie, który jest na drodze do odkrycia starożytnej tajemnicy mogącej zmienić bieg historii. Wiktor musi stawić czoła nie tylko swoim wrogom, ale także swoim poplecznikom. Najtrudniej mu pokonać własne ograniczenia, które nie sprzyjają uczuciom do Ewy Abramowskiej, archeolożki i przyjaciółki, która odgrywa w jego historii coraz większą rolę. Towarzyszy mu stary notes, który zrujnował mu życie i jest, jak się okazuje, częścią większej układanki. Prowadzi ona do sekretnej lokalizacji, gdzie czeka na nich coś, co może odmienić losy świata. Czy Wiktor zdąży tam dotrzeć przed swoimi wrogami? Dlaczego rywalizują z nim wielcy tego świata i rządy państw? Czy jego uczucie do niej przetrwa próbę czasu i spraw, jakie jej dotkną? Czy ujawnią światu starożytną wiedzę, która może być kluczem do przyszłości? Motto na pierwszych kartach książki, które umieściłem, brzmi następująco. W drodze ku miejscu, którego ponoć nie ma, liczy się wytrwałość w przekonaniu, że ono tam jest. Jeśli chcesz się tego dowiedzieć, zapraszam Cię do lektury mojej książki. To książka pełna akcji, zagadek i emocji. Nie ma tu słowa przesady. Książka, która nie pozwala się nudzić. Zmierzysz się swoją wyobraźnią, która może Cię zaskoczyć.